Witam Państwa ponownie z placu wystawy Trzecich Krajowych Dni Pola Poświętne dwa tysiące dwudziesty drugi. Edyta Trojanowska, pracownik Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Gościmy na stoisku spółki ANWIL S A. Moimi rozmówcami dziś będą pani Elżbieta Jabłońska, zastępca dyrektora do spraw komunikacji, marketingu i sponsoringu ANWIL S A oraz pan Tomasz Stańszewski, doradca regionalny ANWIL S A. Co na dzień dzisiejszy macie w swojej ofercie?
Dzień dobry. ANWIL S A od ponad pięćdziesięciu lat produkuje trzy rodzaje nawozów azotowych. Jest to przede wszystkim saletra amonowa i dwa rodzaje saletrzaków, jeden z dodatkiem magnezu, jeden z dodatkiem siarki.
Przed chwilą odbył się briefing prasowy. Czego on dotyczył? Jakie były główne założenia?
Na naszym briefingu jako lider rynku nawozowego w Polsce pokazaliśmy kolejny krok w naszej strategii marketingowej. Wypracowaliśmy nową szatę graficzną naszych produktów nawozowych. Jest ona efektem pracy zarówno wszystkich pracowników firmy ANWIL, jak również współpracy z agencjami brandingowymi, ale przede wszystkim jest to wynik naszych rozmów z rolnikami. Podczas badań pogłębionych rozmawialiśmy z naszymi klientami, czyli dystrybutorami nawozów, jak również z użytkownikami nawozów, czyli z polskimi rolnikami. I z tych rozmów dowiedzieliśmy się, że trzy istotne cechy naszych produktów są dla nich najważniejsze. Przede wszystkim wysoka jakość, która gwarantuje im wysoki plon, i kolorystyka naszych opakowań. Usłyszeliśmy takie zdanie, że jak jedzie niebieska naczepa, to wiadomo, że jadą nawozy z Anwilu. Więc to przywiązanie do koloru jest faktycznie mocno zakorzenione. I trzecia istotna rzecz to fakt, że nawozy są produkowane we Włocławku, w firmie z pięćdziesięcioletnim doświadczeniem. Szanujemy te opinie i nie chcieliśmy, nie chcieliśmy, żeby rolnicy przeżyli szok w momencie, kiedy będzie rebranding naszych produktów, dlatego w nowych logotypach zachowaliśmy kolorystykę dotychczasowych opakowań. Jak widać za moimi plecami, nowe worki w swoich logotypach nawiązują do dotychczasowej kolorystyki. Z badań wynika także, że nasz saletrzak Canvil jest bardzo dobrze rozpoznawalny, dlatego zachowaliśmy tę nazwę. Także Canvil pozostał Canvilem, a nasza saletra amonowa, która jest gwiazdą w naszej ofercie, zyskała jedyną słuszną nazwę, czyli Anwistar.
I także, tak jak wspomniałam, właśnie Anwistar ma nawiązanie kolorystyczne do tych niebieskich, charakterystycznych opakowań, które rolnicy znają od lat. Nasz rebranding zbiegł się także w czasie z nowym rozporządzeniem Unii Europejskiej, które de facto reguluje to, co powinno znaleźć się na opakowaniach. Dlatego opakowania są bardzo przejrzyste, intuicyjne i w jasny sposób pokazują, co znajduje się w środku.
Super, że zwracacie Państwo uwagę na sugestie rolników. A proszę mi powiedzieć, dlaczego wprowadzacie Państwo nowe produkty?
To jeszcze nie są nowe produkty, to są nadal te same produkty i to właśnie chcemy podkreślać, tak, że w tych nowych opakowaniach jest ten sam jakościowy skład, ten sam jakościowy produkt. Także zapewniam, że na tę chwilę trzy produkty Canvil S i Canvil M G oraz Anwistar to są znane do tej pory rolnikom trzy nawozy azotowe z Włocławka. Jednak nowe produkty to już za chwilę, w momencie, kiedy zakończymy naszą kluczową inwestycję.
Czy rolnicy nadal mogą liczyć na dostęp do dobrej jakości produktów?
Oczywiście, to, to, to jest to, o czym właśnie wspomniałam. W nowych opakowaniach jest ten sam jakościowy produkt i właśnie to, co reguluje rozporządzenie Unii Europejskiej, czyli konieczność certyfikacji i wskazania firmy certyfikującej na opakowaniu, może dać rolnikowi tę stuprocentową pewność, że w worku znajdzie najwyższej jakości produkt.
Jak zmieniło się podejście rolników do stosowania nawozów?
W ostatnich latach nie tylko do stosowania nawozów, ale także do całego rolnictwa. Rolnictwo musiało iść z duchem zmieniającego się klimatu, zmieniającej się technologii i zmieniających się wymogów. Także nieustannie rolnicy korzystają z wiedzy zdobywanej w różnych środkach masowego przekazu, między innymi też przy okazji naszego Canvil Tour. Korzystają z tego, przenoszą to do praktyki. I widać to, oni stosują nawozy bardziej świadomie. Przede wszystkim świadomie, w trosce również o środowisko, uzasadniają to też także ekonomicznie. Także cały czas rolnictwo się zmienia.
A jak pan widzi przyszłość polskiego rolnictwa?
Ja widzę przyszłość cały czas w, w ciągu pe- pewnych zmian i to cały czas będzie kształtowało tak samo klimat, tak samo wymiana pokoleń, tak samo podejście rolników do różnych kwestii, technologia, która wkracza, nie da się tego zatrzymać. Rolnicy muszą iść z duchem czasy, czasu, zdobywać z różnych miejsc wiedzę i ją stosować w praktyce. Po prostu rolnik to jest, pra-, pracuje na organizmie żywym i musi się do tego dostosowywać.
Jakie są plany spółki ANWIL na przyszłość?
Tomek wspomniał tutaj przed chwilą, że rolnik musi się cały czas kształcić i rozwijać i, i że świat się zmienia i my także widzimy konieczność tych zmian i odpowiadamy na potrzeby rolników. Jest to ogólnie znana informacja, że w naszej spółce trwa właśnie rozbudowa mocy produkcyjnych. Jest to kluczowy projekt inwestycyjny w naszej firmie, który po zakończeniu pozwoli nam na zwiększenie naszych mocy produkcyjnych o pięćdziesiąt procent. W naszej ofercie pojawią się cztery nowe produkty. Będzie to saletra gruboziarnista, czyli to jest właśnie odpowiedź na potrzeby rolników, która pozwoli na większe obsianie większego areału, prawda? Także saletrosiarczan i dwa nowe saletrzaki Canvil o wzmocnionej, poprawionej jakości granuli.
Bardzo się cieszę, że jesteście Państwo z nami. Proszę mi powiedzieć, jak się dzisiaj czujecie? Czy uważacie, że jest potrzebne takie spotkanie z rolnikiem, takie jak dzisiaj, tutaj w terenie?
Ja się czuję fantastycznie, ponieważ tak jak powiedzieliśmy na briefingu, pracowaliśmy nad rebrandingiem ponad dwa lata, a pogoda jest cudowna. Widzę, że dopisała frekwencja, jest naprawdę, jest naprawdę wspaniale. Tomek?
My zawsze wychodzimy naprzeciw rolników tutaj na takich spotkaniach jak Krajowe Dni Pola, ale także w spotkaniach codziennych na punktach handlowych. Zawsze chętnie dzielimy się wiedzą i doświadczeniem. Dziękuję.
A czego chcielibyście Państwo życzyć polskiemu rolnikowi dzisiaj?
Ojej, pogody, deszczu kiedy trzeba, słońca kiedy trzeba.
Tak, tak. Najważniejsza jest pogoda ducha w tym wszystkim. Także wszystkiego dobrego.
Mnie pozostaje dołączyć się do Państwa życzeń, bo rolnik powinien mieć dobrze w życiu. <laughs> Nie zawsze, bo nasze plony zależą od pogody, zależą od wszystkiego, tak? Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za rozmowę. Było mi bardzo miło i oddaję w tym momencie głos do studia. Dziękuję bardzo.